No, witamy bardzo serdecznie, M G R.
I Łukasz, witamy w ten pochmurny dzień, bo przed chwilą troszkę padało. <laughs>
Troszkę padało, tak. Witamy też na tyłach Wałbrzycha, bo jesteśmy sobie na spacerze tradycyjnie, żeby wyjść różne jakieś przemyślenia ciekawe, pogadać. No i też przy okazji z wami właśnie na tym filmie. Tak naprawdę zabieramy się do tego vloga po raz drugi, bo raz już yy, nagraliśmy, ale niestety nam nie wyszedł i za dużo wiaterek dmuchał w głośnik, więc byście tak naprawdę nic nie słyszeli, a oprócz tego, co, co tam właśnie chcieliśmy przekazać, dlatego drugie podejście do tego, do nagrywania tego vloga jest o wiele łatwiejsze, bo już mamy tak naprawdę nagrane tematy, które chcielibyśmy z wami poruszyć. Ja może poruszę jeden wątek, bo ja mam coś wam do przekazania i Łukasz też wyczytał różne jakieś ciekawe rzeczy, które też chciałby wam przekazać, ale najpierw ja zacznę od swojego wątku. Wątek jest pierwszy taki, że który też zatytułujemy ten film, a brzmi między innymi tak: Świadkowie Jehowy sprzedam Opla. O co chodzi z tym sprzedaniem Opla? Do tego może sobie przejdę później, żeby też Łukasz mógł się coś wypowiedzieć, więc porusz, jaki ty masz wątek do przygotowania na dzisiaj.
Na początek powiemy kolejną ciekawą sensację, jaką wymyślili Świadkowie Jehowy. Kolejny patch do wszystkich poglądów.
Aktualizacja do Windowsa.
Oczywiście mamy na myśli najnowszy list z Biura Oddziału Świadków Jehowy w Polsce, gdzie oficjalnie zmieniono pytania do chrztu. Może niektóre osoby już z Was o tym wiedzą. Jest to ciekawy temat godny uwagi, gdyż szczególnie to drugie pytanie, które zmieniono do chrztu, kiedyś brzmiało, że przystępując do organizacji Świadków Jehowy, jest to organizacja kierowana Duchem Bożym yy, i jest to Boża organizacja, tak? Tak mniej więcej mówiło to kiedyś to drugie pytanie do chrztu, które się stawia kandydatom. A teraz, po wprowadzeniu nowych aktualizacji, nowych patchy, jak my to mówimy, to pytanie brzmi, że zostając świadkiem Jehowy, stajesz się członkiem organizacji Jehowy. I teraz ciekawość polega na tym, co się stało. Czy już to już nie jest Boża organizacja kierowana Duchem Bożym? Czyżby ciało kierownicze doszło do wniosku, że koniec z tym <laughs> namaszczeniem Ducha Bożego, czy jeszcze jak tokolwiek rozumieć? Po prostu każdy, kto czyta te pytania do chrztu, teraz dochodzi do wniosku, że zostając świadkiem Jehowy, nie jesteś już Bożej organizacji, tak jak to było poprzednio. Jest to ludzka organizacja i nie ma już w tych pytaniach do chrztu mowy, mowa o tym, że yy, uzyskujesz chrzest w imię Pana Jezusa Chrystusa, który jest przecież naszym Zbawicielem. Teraz pytania do chrztu kierują uwagę na to, że przystępując do organizacji, bierzesz chrzest w imię organizacji, bo stajesz się członkiem tej organizacji. Ta organizacja już nie ma nic wspólnego z Bogiem, o którym mówił Jezus Chrystus czy apostołowie.
No i na początek tyle. Ciekawi mnie wasz zdanie na wasz temat, jakie macie przemyślenia na temat tego pytania do chrztu, że to jest ludzka organizacja. Jestem ciekaw waszego zdania. To na początek, tak?
I teraz <clears throat> wracając do mojego wątku, który chciałem z wami poruszyć, to to, że w Polsce, u nas w Polsce jest wiele ciekawych, ciekawych i miejscami też nawet nostalgicznych takich obiektów, jak sale zgromadzeń. Sale zgromadzeń, które szczerze powiedziawszy sam mam do jednej sentyment, o której nawet też niedawno powiedziano w pewnej, w pewnej z grup, oczywiście byłych ex-świadków Jehowy. No wystarczy ex bez byłych, <laughs> spoko. I tam był poruszony, słuchajcie, ostatnio taka informacja odnośnie tego, że sala w Skarbimierzu, zgromadzeń oczywiście, wybudowana po dawnym hangarze na początku lat dziewięćdziesiątych, przepraszam, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, bo Świadkowie Jehowy tam w dziewięćdziesiątym dziewiątym załatwiali wszystkie formalności. No oficjalnie została tam otworzona w roku dwa tysiące. Łukasz tutaj między innymi też pomagał tam przy budowie. W weekendy potrafiło tam być nawet ponad setka różnych ludzi przy budowie pomagając. A co my się dowiadujemy? Dość niedawno taka informacja, że przepraszam, yy, że obiekt jest na sprzedaż. I coraz więcej tego typu obiektów, panie i panowie, wy, Świadkowie Jehowy, też się wypowiedzcie, dlaczego tak wyprawiacie, a nie inaczej. Na co ten cały trud, którzy ludzie biegali, poświęcali swoje środki, swój czas, czasami nawet jakieś inne sprawy, które mogliby załatwić na rzecz na przykład swoich rodzin, ale odmówili sobie, bo stwierdzili, że pójdziemy dawać z siebie wszystko, żeby budować nasze miejsce wielbienia Pana Boga. I tego typu rzeczy, które, które się u was dzieją, które dostajecie poprzez właśnie listy z biur oddziałów, które wam mówią, że słuchajcie, w tym i w tym miejscu zamykamy obiekt z zgromadzeń, nie będzie już więcej tych yy, spotykania się, bo nieruchomość dana idzie na sprzedaż, a dla braci możemy zrobić to na tyle fajnego, że mogą się spotykać w miejscu, w którym mają niedaleko swojego miejsca zamieszkania. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te wszystkie wyprzedaże są? Skąd te wszystkie wasze sprzeda- sprzedam Opla? Dlaczego wy tak po prostu te wszystkie swoje miejsce wielbienia Pana Boga wyprzedajecie?
Nie ma, nie ma tego błogosławieństwa. Gdzie jest wasze błogosławieństwo od Pana Boga? Przecież Pan Bóg nie dopuściłby do tego, że miejsce Jego wielbienia jest wyprzedawane. Jak my to mamy rozumieć?
Jeśli mogę się odnieść do tego, co powiedziałeś.
Pewno. Mów śmiało.
No tak, słusznie powiedziałeś, bo ja też, jak wielu zmanipulowanych owieczek, miałem swój spory udział w budowie tej sali zgromadzeń. Bo nawet jeszcze jak ja byłem aktywnym braciszkiem i bardzo młodziutkim, żeśmy urządzali takie wypady kilkudniowe do tej sali, na miejsce budowy tej sali zgromadzeń i wkładaliśmy sporo trudu i wysiłku, żeby ten obiekt powstał, tak? Ciekawe, słuszne pytanie zadałeś, na co był nasz trud, skoro i tak poszedł do sprzedaży ten obiekt. Pewno na początek jeden, a kto wie, czy tych sal zgromadzeń w całej Polsce z biegiem czasu nie będzie więcej, tak?
No coś się o uszy obił jeszcze Sosnowiec. Prawdopodobnie.
Tak, mówią jeszcze podobno, że może spod kosę trafi Sosnowiec, ale to jeszcze na razie nic pewnego. Mnie, mnie zwróciła uwagę ciekawy inny szczegół odnośnie sal zgromadzeń, bo w tym całym liście od biura oddziału, y, którzy ten, ten wątek poruszyli sprzedaży, powiedzieli, że tak czy inaczej w waszym rejonie gdzieś tam będą się odbywać w dalszym ciągu te zgromadzenia. A tak ja sobie myślę po swojemu, że kto wie, czy w końcu nie wyprzedadzą prawie wszystkich sal zgromadzeń w Polsce i w końcu będzie jakby jedna jakaś gdzieś w środku Polski i tam wszyscy będą przyjeżdżać na te zgromadzenia, bo to chyba do tego dąży, prawda?
Ja bym jeszcze jedną kwestię chciał poruszyć odnośnie tych sal zgromadzeń, które wy wyprzedajecie, które to tak wszystkie te <clears throat> ogólnie nieruchomości Świadków Jehowy należące do nich, należące, bo właściwie Świadkowie Jehowy dzierżawią tylko, bo wszystkie obiekty, które są wybudowane, które są tak zwane miejscem wielbienia Boga, są przepisywane od razu na ciało kierownicze. A mnie zastanawia jedna kwestia. Jeżeli coś wybudujemy własnymi, ja to mówię lubić, ja to lubię mówić celowo ręcoma, budujemy własnymi rękami, to dlaczego to nie jest naszą własnością, tylko od razu przepisywane na kogoś, kogo w ogóle nie znamy, a tym kimś jest nic innego jak ciało kierownicze. I w tym momencie, tak jak mieliście i macie cały czas problemy w Rosji z niepłaceniem podatków od gruntu, od użytkowania mediów na tego typu obiektach, ganiacie po sądach, ganiacie po prokuraturach, sądzą was różne jakieś tam, yy, o różne jakieś inne praktyki też jesteście posądzani, ale też między innymi wychodzą tego typu rzeczy na jaw, jak właśnie niepłacenie podatków. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Bo większość z was już w tym momencie wychodzi z takiego założenia, że po co mamy się trudzić, skoro i tak niedługo koniec świata. Po co mamy cokolwiek robić, skoro i tak już niedługo koniec świata? My będziemy wybawieni, wy nie. Wy, czyli ludzie, o tam, co mieszkają ci, ci ludzie ze świata, o tam daleko w tle. Wszyscy ci, o, oni wszyscy zginą, tylko wy będziecie żyć. No. I Zadajecie sobie pytanie, że to, że to szatan tak zbawia ludzi, zwabia, zwabia ludzi do złego ku wam, bo wy jesteście biedni, poszkodowani i tak dalej. A zadajcie sobie pytanie, kto jest temu wszystkiemu winny, że wy takie rzeczy, że takie rzeczy się u was dzieją. No.
Ja bym chciał się chwilę odnieść do tego. Dobre pytanie zadałeś. Po co nasz trud praktycznie? A ja zadam inne pytanie. Czyżby Bóg, w którego tak wiernie wierzą świadkowie Jehowy, się na nich obraził? Czyżby ich wielbienie, nie wiem, było niewystarczające? Bóg się pogniewał, że likwiduje wszelkie sale zgromadzeń czy sale królestwa?
Nie ma błogosławieństwa.
Że zbory, że zbory się łączą w jeden, na przykład kilka zborów w jakimś jednym mieście łączy się w jeden, bo nie wiem, salę królestwa trzeba sprzedać? Bóg się na was pogniewał? Mi się uderza, mi uderza do głowy tylko jedna myśl w takim momencie, o co tak naprawdę chodzi? Że my budując te obiekty, tak naprawdę nie budowaliśmy ich dla jakiegoś Boga, tylko dla ludzi. Bo tak czy inaczej, my to włożyliśmy pieniądze, my w to włożyliśmy swoje siły, swoją pracę, ale i tak przejmą te budynki ludzie, konkretniej tych ośmiu papieży z Nowego Jorku, tak? Dla nich się trudzisz, a nie dla Boga. Pomyślcie logicznie, gdyby to Bogu na tym zależało, dopuściłby, żeby te obiekty zostały sprzedane? Na pewno nie. Ale powiem wam jeszcze inną ciekawą rzecz, jakie były koszty utrzymania takiej sali, bo obserwując różne grupy, które mówią coś na ten temat, ktoś się doliczył, że na przykład taki trzydniowy kongres w takiej sali zgromadzeń w Sosnowcu chyba kosztuje prawie trzydzieści tysięcy złotych, czyli gdzieś koło, w Skarbimierz jest trochę mniejszą salą, w Sosnowcu jest chyba większa, mi się wydaje.
Skarbimierz w Skarbimierzu też chyba jakoś. Mhm.
No to czyli wychodzi gdzieś dziesięć tysięcy na dzień. I teraz ustawili coraz więcej skrzynek, żeby braciszkowie wpłacali kasę. Bo chyba o to chodzi. I pytanie, co się mieści w tej, w tej, w tej całej kasie, którą oni potrzebują, żeby te obiekty utrzymać? Czy to faktycznie idzie tylko na utrzymanie obiektu, czy są jakieś inne potrzeby, o których na przykład zwykły świadek Jehowy nie wie, tak? To jest jedna ciekawa rzecz. Ktoś tam policzył również, że obserwując oczywiście wszelkie roczniki Świadkowie Jehowy, jakie wydają, tak, że co roku odchodzi gdzieś w samej Polsce około czterech do pięciu tysięcy samych braciszków, mówiąc po naszemu zmanipulowanych owieczek, które przejrzały na oczy.
Mhm.
Tak? I jaki stąd wniosek się nasuwa, że organizacja się sypie, brakuje funduszy, bo owieczki nie są już takie głupie i przejrzewają pomału na oczy, a tym samym ciało kierownicze traci kasę, bo nie ma kto wpłacać do skrzynek, prawda?
I pomyślcie sobie tak jeszcze. Podobno w Polsce żyje takich aktywnych braciszków chyba ze sto dwadzieścia tysięcy, czy coś koło tego, nie? Na rok bieżący. I żeby tak przyjąć, że rocznie odchodzi cztery pięć tysięcy owieczek, no to ile? dwadzieścia parę lat i ta organizacja w Polsce przestanie istnieć. I zadajcie sobie w tej chwili pytanie, dlaczego tak się dzieje? Tak jak już powiedzieliśmy wcześniej. Czyżby był to efekt błogosławieństwa Bożego, że organizacja się sypie, że ciągle brakuje pieniędzy, że ciągle sprzedawane są obiekty, na które owieczki się tu trudziły, poświęcały swoje środki. Czy to jest efekt błogosławieństwa Bożego, waszym zdaniem? Że owieczki każdego roku odchodzą?
Wiesz, czego, czego ja byłem jeszcze przekonany od samego początku, będąc na tego typu zgromadzeniach, że, że tam jest obecny Duch Boży, że Duch Boży, jak już mówiliśmy wiele razy na tych filmach poruszaliśmy, że nigdy się nie myli.
Mhm.
I że, Bóg, że Duch, Duch Boży, obecność, błogosławieństwo sprawiłoby to, że, że tego typu rzeczy zawsze działyby się bezproblemowo. A tymczasem dzieje się tak, że jest odwrotnie, odwrotnie zupełnie. I jeżeli jest odwrotnie, to gdzie jest ten Duch Boży, który rzekomo się w ogóle nie myli?
Zadałeś dzisiaj ciekawe pytanie przed chwilą. Na co był nasz trud? Powiemy wprost. Trud był po to, bo brakuje kasy na odszkodowania w sprawie Australii czy w innych krajach, w których poruszono temat pedofilii wśród świadków Jehowy. A jeżeli to wam nie wystarczy, to powiemy, na co jeszcze potrzebne są pieniądze. Pamiętacie pewno niedawny filmik, który umieszczano w różnych grupach, że jeden z członek ciała kierowniczego, Antony Morris, poszedł do sklepu, kupił dwanaście butelek drogiej whisky za ileś tam tysięcy dolarów, nie?
No, w przeliczeniu na nasze tam wyszło jakieś trzy tysiące chyba złotych, czy tam cztery.
A przecież jak wielu ludzi pamięta Świadków Jehowy, śpiewaliśmy kiedyś taką pieśń, w której było powiedziane, że słudzy Boży w luksusach nie chcą żyć. Jak tam ma się, jak to ma się do tego?
Rolex za trzydzieści tysięcy.
Rolexy za trzydzieści tysięcy to nie są luksusy? To jest taki zegarek, który dostanę za dwa dolary?
Piękne wille.
Whisky za trzy tysiące czy cztery tysiące dolarów to jest, to nie jest luksus? I na to wszystko idą wasze dobrowolne datki. Bądźcie tego świadomi. To nie jest na działalność Ogólnoświatową Towarzystwa Strażnica. To jest na życie w luksusach waszych ośmiu papieży, których tak wielbicie jako waszego niewolnika, jakiego waszego ślepego przewodnika. Na to idą wasze pieniądze.
Gadaliśmy dzisiaj, bo jakby byliśmy tam z przodu jeszcze przy cmentarzu, to mówiłeś o czymś takim, jak właśnie z tym ustanowieniem niewolnika w dniach ostatnich, że nie ma żadnej, jak to się mówi, nie ma żadnej wzmianki w Biblii odnośnie tego, że Pan Bóg miałby kogoś sobie, powiedzmy, ustawić do, do zarządzania, do zarządzania, do zarządzania, powiedzmy, tutaj na ziemi ogólnie mówiąc, że słuchajcie, to są moi przedstawiciele, ich macie słuchać, nie?
Aha, kojarzę temat.
Nie ma czegoś takiego.
Tak, Pan Jezus nic takiego nie powiedział.
No.
Nie powiedział, że po mojej śmierci ustanowię wam jakiegoś przewodnika, który będzie działał w moim imieniu.
Który będzie wam, nie wiem, dawał pokarm duchowy, wszystkiemu przewodził, prowadził jakąś działalność. Pismo Święte o tym nie mówi. Ani Ewangelie, ani żadne listy apostołów, którzy je spisali, nic o tym nie mówią. Natomiast jest inny werset zawarty w Ewangeliach chyba nawet, że po mojej śmierci, mówił Pan Jezus Chrystus, powstaną między wami ciemięskie wilki, które nie będą się czule obchodzić z trzodą. I tu na pewno musiało chodzić o wszystkich przywódców religijnych, którzy tak manipulują owieczkami, żeby ślepo wykonywały ich polecenia wszelkiego typu, tak?
Ale wiesz, wiesz, w czym jest teraz problem? Świadkowie Jehowy to uważają, że to chodzi o pozostałe religie, tylko nie o nich. Że to chodzi o tych wilków z sąsiednich religii, ale nie wyłącznie o nich.
Aha.
Oni są niewinni, oni są, oni są dobrzy, im się po prostu, im nic nie wolno zarzucić, nie?
A zobaczcie, jak można nie powiedzieć o Świadkach Jehowy, że to są ciemięskie wilki?
Jak fajnie.
To są ciemięskie wilki. Starsi za, wszel, pod, za wszelką cenę próbują bronić autorytetu, autorytetu tych ośmiu papieży, tego przysłowiowego niewolnika, tak? Pod silną presją, a jak nie, to jesteś wykluczany. Więc to są ciemięskie wilki, ponieważ z góry narzucają ci, żebyś uznawał władzę kogoś, kogo Pan Jezus nie ustanowił. Przecież tak jak powiedzieliśmy, nie obiecał po swojej śmierci, że pozostawi kogoś, kto będzie czuwał nad wami. Powiedziano, że wspomożyciel Duch Święty przyjdzie i to On wam oznajmi wszelkie prawdy ze Słowa Bożego, tak? A nie jakiś niewolnik. To jest jedna sprawa, ale co tam jeszcze powiedzieć można, że wszelkie komiteciki sądownicze są dowodem na to, że ten nawet przysłowiowy niewolnik, o którym mówi Ewangelia Mateusza, tak? W jakiś sposób bije duchowym batem swoich współwyznawców. A co tam pisze w tej Ewangelii? Że ów niewolnik zostanie ukarany z najwyższą surowością, skoro bije swoich współbraci. Więc to jest kolejny dowód na to, że Bóg nie popiera tej organizacji. Bo pomyślcie sobie, który Bóg akceptowałby to, co się dzieje na przykład u Świadków Jehowy. Sprawy związane z pedofilią, który jest tak zmęczony temat, że nie chce się o tym mówić.
No ale to też nie będziemy ludzi akurat już, już nudzić tym tematem.
Ciągłe nagrabywanie wiernych o kasę, bo ciągle mało.
Niepłacenie podatków. A jest, a jest przecież, Pan Jezus powiedział oddawać co Cezara Cezarowi. Było?
Tak, a sami nie płacą, na przykład najlepszy jest z Rosją, tak?
Było mówione.
Sami nie płacą podatków. Co tam jeszcze sprawa? Że masz wierzyć pod presją, bo jak nie, to zostaniesz wykluczony.
Uznajesz autorytet strażnicy i wszystko, co jakieś, jakiekolwiek komitety są organizowane, to musisz się po prostu zgadzać z tym, co oni tam mówią, a nawet jeżeli masz komitet, to i tak już z góry została decyzja podjęta, że zadecydowali o twoim wykluczeniu. Także komitet jest tylko i wyłącznie takim fotomontażem, można powiedzieć, na końcu dobijającym tak, tak w łeb konkretnie, że my się z tobą pożegnamy, zadając, zadawając tobie takie, takie duchowe baty. I ty dostajesz te baty w tym momencie i mimo wszystko decyzja zostaje po prostu już wcześniej przez starszych, którzy zrobią z tobą komitet.
Tak, ja w ogóle się zastanawiam, jaki sens jest przeprowadzania komitecików, skoro już jest wszystko wiadomo.
To już jest, zostaje tego, nie?
Bo wystarczy, że poddasz wątpliwość jakąkolwiek naukę, którą głosi strażnica. Już dla starszych jest to sygnał, że nie uznajesz tego niewolnika za swojego przewodnika. I słusznie, że nie uznajesz. A dlaczego słusznie? Bo przecież znamy werset skierowany do chyba Berejczyków, gdzie powiedziano: stale badajcie pisma, czy każda natchniona wypowiedź pochodzi od Boga. Za to zostali Berejczycy pochwaleni, tak? Za ciągłe badanie pism. Więc nie musimy łykać wszystkiego jak pelikan, tylko mamy prawo mieć odmienne zdanie. A w organizacji świadków jest tak, że jeżeli masz odmienne zdanie, to możesz sobie czekać na lepsze zrozumienie, oczywiście, ale poza organizacją. Już nie możesz być świadkiem Jehowy, bo masz inny pogląd. Poruszmy inną ciekawą sprawę, kontynuując ten wątek, że
Choć może pójdziemy tędy i sobie tam zejdziemy te, tam na, na ten tunel.
no,
Takie bardzo fajne, pamiętne miejsce tutaj koło tych, koło tych brzózek. Tutaj jak widzicie te dwie brzózki, to tutaj mam akurat zdjęcie, jak mama mi kiedyś zrobiła jak w wózku jeszcze, jak w wózku jeszcze byłem, osiemdziesiąty szósty rocznik, także przy tych brzózkach tutaj. Także pozdrawiamy z Sobięcina ludzi, którzy, którzy mieszkają w Wałbrzychu i tak.
tak, jesteśmy tu kawałek za cmentarzem dosłownie.
No, za cmentarzem, jak tutaj, tutaj idzie stara linia kolejowa i my właśnie sobie tędy tutaj idziemy cały czas, tylko że w drugą stronę, w kierunku właśnie tam e, Boguszowa, nie? No.
Kontynuując, chciałem powiedzieć tak jeszcze. Pomyślcie sobie, przecież do Ewangelii każdy ma dostęp, może je czytać. Czy Pan Jezus kiedykolwiek rozmawiał z ludźmi, którzy nie podzielają Jego przekonań? Oczywiście, że tak. Przecież najwięcej czasu poświęcał właśnie ludziom, którzy mieli odmienne poglądy, którzy nie w pełni rozumieli to, o czym On mówi, o tym, jaka jest wola Boża, bo przecież po to Syn Boży się pojawił, żeby pokazać nam tą drogę, prawdę i życie, tak? Jaka jest o Bogu.
Słuchaj, mówisz y, drogę, prawdę i życie.
Tak?
Zwróćmy szczególną uwagę na to, jak Pan Jezus kazał się modlić ludziom. E, bo e, z Łukaszem też żeśmy sobie niedawno e, troszkę rozmawiali o tym, że w Nowej Biblii jest generalnie w wielu miejscach usunięte e, imię Jehowa i że tak naprawdę, jak był kiedyś ten napis J H W H, gdzie, gdzie to było, ty wiesz lepiej, gdzie tak naprawdę nikt, nikt nie dostał konkretnego zrozumienia na to, co te, co te litery oznaczają.
To znaczy powiem tak, wiadomo, że w pismach hebrajskich chyba w każdym możliwym przekładzie istnieje tetragram J H W H. To jest niezaprzeczalne i to mhm. chyba w większości przykładów znanych nam występuje.
Tak, ale słuchaj teraz tego i właśnie jak Pan Jezus nauczał ludzi, będąc na ziemi, nigdy, nigdy w modlitwie, jak uczył ludzi modlić się do Boga Ojca, nigdy nie wypowiedział Jego imienia.
Aha, wiem, o co ci chodzi. Tak, przecież,
Zastanowiliście się kiedyś właśnie, jak Pan Jezus tego? Jakie były właśnie Jego nauczania?
przecież kiedy apostołowie pytali go, Panie, naucz, naucz nas się modlić, Pan Jezus co powiedział?
No.
Powiedział, nasz Ojcze w niebiosach, lub który jesteś w niebie, w zależności od przykładu, jak to mówi, nie?
Mhm.
Nasz Ojcze w niebiosach, niech będzie uświęcone Twoje imię. Ale nie używał go otwarcie. Ani razu w oryginalnych przekładach chrześcijańskich pism greckich nie występuje przecież tetragram w ogóle.
Mhm.
Powiem wam ciekawą inną rzecz, bo ja tak sobie zgłębiam ten temat, nawet chociażby odnośnie imienia Bożego. Obejrzałem różne filmiki na ten temat i powiem tak. Wiadomo, że tak jak powiedzieliśmy, w pismach hebrajskich na pewno imię Boże w formie tetragramu występuje, ale nikt nie wie tak naprawdę, jak to imię Boże się wymawia. Bo widziałem nawet niedawno filmik jednego z youtuberów, który pokazał, te, wziął te cztery litery J H W H, napisał i jaki był ciekawy efekt, że chociaż te same litery, jeśli między nie wstawimy różne tam, nie wiem, spółgłoski, samogłoski, różne jakieś dziwaczne znaki, w zależności od tego, jakie je tam wstawimy, powstaną różne słowa o różnym znaczeniu, chociaż są jakoś źródłowe litery te same, tak? I to mi nasuwa ciekawą myśl, bo z jednej strony nikt nie zna imienia Bożego, tak naprawdę, bo przecież wszyscy ci, którzy znali, czy Żydzi, czy Izraelici, dawno temu wyginęli. I mi się nasuwa pytanie, czy jest jakiś cel, czy Bóg miał jakiś cel, żeby ukryć swoje imię? A może chodzi o to, że Bóg wyprzedził jakby epokę i myślał, że w czasach tych, które poprzedzają ten zapowiedziany Armagedon, że będzie wielu różnych osób, które będą jakby próbowały się podszyć pod jego sług, tak jak na przykład Świadkowie Jehowy, żeby zwabić jak najwięcej ludzi, którzy by im służyli. Może o to bardziej chodziło, tak? Bo o cóż by innego? Bo skoro nawet Pan Jezus nikomu nie mówił, żeby używać imienia Bożego, osobiście nie, nawet modląc się, nie używał imienia Bożego, więc tak naprawdę do czego to skłania, że my mamy wierzyć, że Bóg ma imię. Bo nawet jest taki fragment, nie pamiętam chyba, czy w Księdze Wyjścia, czy w jeszcze jakiejś innej, że Bóg sam mówi, że takie jest moje imię. To J H W H, takie jest moje imię. Ale nigdzie otwarcie nie powiedział, jak dokładnie ma na imię. Bo to imię widać zostało ukryte w tych czasach, tak? Wobec tego nasuwa się wniosek. Nie ma obecnie organizacji, którą Bóg by kierował. Bo skoro nie wiemy, jak Boże imię się wymawiało i wymawia obecnie, żadna organizacja religijna nie może twierdzić, że jest tą wybraną na tej podstawie.
No i fajnie, trochę żeśmy sobie pogadali dzisiaj. Fajne, różne ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znajdzie w tych naszych vlogach ciekawych. Mimo wszystko no śledzimy dalej losy tego, co się, co się dzieje. Łukasz bardziej w tym siedzi.
Ci, którzy tkwią w tej organizacji, przejrzyjcie w końcu na oczy.
No.
Organizacja sypie się na każdym kroku. Coraz więcej owieczek odchodzi, I będzie odchodzić. Z tej racji, że presja, którą wywiera ciało kierownicze na swoje owieczki, jest nie do zniesienia.
I pilnujcie, uważajcie koniecznie na swoje dzieci. Na swoje dzieci i
Tak, bo wyjście z organizacji równa się zerwanie więzi rodzinnych, tak? Bo ostracyzm to jest to, co oni wprowadzili w życie.
no.
I z pewnością ostracyzm, strach przed utratą rodziny na przykład, trzyma wiele osób w tej organizacji, chociaż niesłusznie.
Dlatego jeszcze na ten temat poruszymy różne jakieś ciekawe szczegóły. Oczywiście możecie też pytania zostawiać pod tym filmem, chętnie się do nich odniesiemy. Za tydzień znowu będę tutaj się z Łukaszem widział, tak, to, to znowu możemy pójść na ścieżkę i różne jakieś ciekawe rzeczy poruszyć, także możecie zostawić tam różne jakieś ciekawe pytania, nawet niekoniecznie związane z religią. Chętnie weźmiemy po prostu je na ścieżkę i poodpo-, poodpowiadamy. No. No i dobra, w tym odcinku by było wszystko. Fajnie, także jeszcze raz dużo zdrówka, dużo błogosławieństwa Bożego.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnych na tym tle o.
Do zobaczenia.
Idź, nie no, stań tu, stań tu. Czekaj o. Dobra. <laughs>